Nazywać rzeczy po imieniu, bo to się bardzo często przejawia w tej narracji lewicowej, gdzie z jednej strony jest mowa o ochronie zwierząt, zawsze się też ten temat pojawia, gdy mamy Wigilię i gdy przychodzi do karpia, zawsze się pojawia taki temat i cierpienia zwierząt, no ale z kolei, gdy jest mowa o aborcji, to to ma być prawo, to ma być coś, co jest opisywane w samych wręcz superlatywach. I tutaj pan Mazurek powiedział, no, nazywajmy rzeczy po imieniu, skoro tutaj mówimy o morderstwie, to jak to nie ma być w przypadku aborcji. I taka ze strony filozoficznej, jakie tutaj jest poplątanie i pomieszanie, to jest fakt, że my odchodząc od tej filozofii świętego Tomasza z Akwinu, tutaj was również zachęcam do cyklu 24 tezy tomistyczne, gdzie właśnie staram się w tym cyklu przy użyciu tych tez tomistycznych uporządkować pewne pojęcia, bo to rzeczywiście jest ważne, jak my rozumiemy człowieka, jak my rozumiemy duszę ludzką, jak my rozumiemy śmierć, no to potem nas doprowadzi do takich poglądów i wniosków, czy my będziemy twierdzić, że aborcja jest czymś normalnym, zabicie dziecka nienarodzonego i ma być nawet prawem, a zastrzelenie dzika czy też jakiegoś ptaszka, bo tam pani Żukowska bardzo walczyła o takie małe ptaszki, już nie pamiętam jak się nazywały w tym wywiadzie, to ma być zbrodnia, czyli większą zbrodnią dla niektórych jest zabicie ptaszka niż zabicie nienarodzonego dziecka. No.